Ale to, co wam kurwa teraz pokażę, to wam łeb zryje do końca życia. Proszę bardzo. W pakiecie Super Lux, kurwa.
Volkswagen, das Auto. Volkswagen, das
Hva faen?
Auto. Volkswagen, das Auto.
Przedstawiam style jazdy samochodem. Pierwszy to jadący z kurwami. Jest to pozycja z niemalże pionowym ustawieniem fotela, która zapewnia odpowiedni przepływ powietrza przez płuca, niezbędny do wyrażenia opinii na temat innych kierowców. Jak ty kurwa jedziesz? Lub do oceny sposobu parkowania. Jak żeś kurwa stanął? Język skupienia. Pozycja, w której kierowca jest napięty jak struna, zaś jego język opuszcza jamę ustną, co jest efektem ubocznym skupienia w czasie wykonywania najtrudniejszych manewrów, między innymi zatrzymania na pasach lub parkowania wzdłuż krawężnika. Urażony spadochroniarz. Pozycja, w której kierowca ustawia fotel najwyżej jak się da, tak aby z góry kontrolować, co się dzieje dookoła. Plusem tej pozycji jest możliwość skręcania z wykorzystaniem nóg, natomiast minusem są częste urazy szyi oraz podsufitki. Twój stary za kółkiem. W tej pozycji kierowca ani na chwilę nie traci kontaktu z drążkiem zmiany biegów, podłokietnikiem, kierownicą i drzwiami. Pozycja ta zapewnia komfort jazdy jedynie przez piętnaście minut, co jest akurat wystarczające, bo tyle zwykle zajmuje podjechanie przez twojego starego do sklepu po browary.